Górzu, moja górzu! Czemu tyś taka piękna?
Witajcie, bez przedłużania, zostawcie kciuk w górę i ruszamy na majestatyczną przełęcz Krzyżne.
Dzień dobry, dzień dobry, dzień dobry. Witamy Was serdecznie w kolejnym dniu naszej wyprawy rowerowej przez drugą R P. Tym razem podążamy za Bernardem Newmanem w Tatry.
Tak, on też chodzi po górach, a więc i nas nie może tu zabraknąć. Więc idziemy. Droga była ciężka, bo był straszny korek.
Tak, no jechaliśmy ponad godzinę.
Także
E, jesteśmy na Palanicy Białczańskiej. Tam wszyscy idą na Morskie Oko, a my pójdziemy lekko inaczej. Naszym celem dzisiejszym jest przełęcz Krzyżne. Około dziewięć godzin marszu. No i zaliczone pięć stawów, schronisko w pięciu stawach również.
W dziewięć godzin i czterdzieści minut przeszliśmy ponad dwadzieścia cztery kilometry i pokonaliśmy tysiąc czterysta osiem metrów przewyższeń. W trakcie około trzech godzin odpoczywaliśmy, robiliśmy fotki i podziwialiśmy nasze piękne Tatry.
No i muszę wam przyznać, że nie myliliśmy się, wszyscy idą drogą na Morskie Oko, a my wybraliśmy niebieski szlak, który kieruje na Rusinową Polanę. My nie dojdziemy do tej polany, wcześniej odbijemy w stronę pięciu stawów, znaczy w stronę przełęczy Krzyżne, bo tak, tak naprawdę obejdziemy pięć stawów. Jakby schodząc z Krzyżne, będziemy schodzić z widokiem na piątkę.
Doliny. Widać górzu w chmurzu i chmurzu widać. I my jesteśmy zadowoleni. I góry są zadowolone. Zakwasy są, ale zaraz sobie pójdą.
W ogóle super szlak. Tam jest Palenica Białczańska. Tą dolinką idzie się na Morskie Oko, a mamy takie widoki. No ja muszę przyznać, ten szlak no mnie bardzo zaskoczył.
Jest magicznie, co?
Słuchajcie, no naprawdę staliśmy w korku, żeby w ogóle wjechać na e, tą Palenicę. A tutaj minęliśmy może cztery osoby. Przed nami może są dwie. Gdzieś daleko, daleko. I nie ma nikogo. Super.
Prawda.
Teraz się wypłaszczyło na maksa.
Teraz się wypłaszczyło ogólnie, ale podejście nie było strome. Myślę, że podejście, myślę, że podejście na Babią Górę było bardziej strome niż to teraz.
Nie, to Ola, to jest... Ale co to za podejście było? To no przecież nawet nie jesteś... Zrobiłaś pierwsze pięterko. Podejście to będzie dopiero jak będziemy wchodzić yy, na Krzyżne.
No tak.
Te ostatnie, ostatnie kilkaset metrów i kilkaset metrów w górę.
To ja wiem, ale chodzi mi o to, że jakby, no właśnie to jak jest poprowadzone, to nie jest stromo, bo na Babią jest stromo, jak się wchodzi od razu.
My idziemy na Rówień Waksmundzką. W życiu tam nie byliśmy. Czerwonym szlakiem, godzinka.
I dalej jest super, i dalej jest bardzo mało osób. Jest cisza, spokój, piękne widoczki. Trasa jest spoko. Daniel pierdzi. O Boże. Ale bym spadła.
Zakwas jest?
Jest zakwas, ale jest siła, jest moc.
Chyba jest.
Proszę zobaczyć. To jest mój biceps. Idę dalej.
Chyba są zakwasy po Babiej.
No są, jasne, że są. Ale trudności są po to, żeby je przezwyciężać i żeby iść dalej i się wspinać i zdobywać szczyty.
No i my zielonym na halę gąsienicową, ale nie do hali gąsienicowej. Odbijemy za jakieś pięćdziesiąt pięć minut na czarny szlak.
Nie jest lekko. Oj, nie jest. Jest kaszel. Smaczny tak się jak ty każesz. Wolałam mój sposób.
O, cześć.
Dzień dobry.
A nie ma problemu, nie ma problemu. I tak same chmury, choćby coś się działo.
Smacznego. Dziękujemy.
A my tam. Tam wysoko. Tam daleko. Hen, hen, w chmury niestety. Doszliśmy do kolejnego rozstaju dróg. Tym razem rozstaj dróg mówi nam jedno.
Dwie godziny.
Tak, że to jest tam, skąd my przyszliśmy, a Krzyżne dwie godzinki.
Tak jest.
No i tak idziemy, słuchajcie. Idziemy. Czasem coś się nam odsłoni, pozachwycamy się widokiem. Czasem się coś zasłoni, ale idziemy troszeczkę jak na ścięcie, bo oboje wiemy, że czeka nas mocne podejście, a potem mocne zejście. Na razie to był tylko taki spacerek. Będą kryzysy, będą łzy, będzie płacz, będzie radość, będzie satysfakcja. O tak. Dlatego już teraz Zobaczcie w ogóle, jaki mam plecak, nie? Ale to na wyprawie rowerowej nie bierze się plecaka, żeby wchodzić w góry. Już teraz, jeżeli podoba wam się ta seria, ach, liczę, że się wam spodoba, bo mi podoba się bardzo. E, zostawcie proszę łapkę w górę, zasubskrybujcie, zasubskrybujcie kanał, bo to pewnie gdzieś połowa naszej wyprawy. E, no i zostawcie komentarz, napiszcie, jak wam się podoba, co myślicie o połączeniu roweru i gór, czy też wybieracie się w góry, będąc na rowerze. Eee, obiecuję, że już niedługo zgolę tą wielką brodę i moją bujną czuprynę również zgolę. Wczoraj była próba, ale wszystkie salony fryzjerskie, salony fryzjerskie i barberzy byli pozajmowani, ale to będzie teraz cel na najbliższe, mam nadzieję, kilka dni. Może jutro, może pojutrze. Ach, ale widzicie za mną i zobaczcie przede mną mleko, mleczko płynie. A pomimo tego, że jest mgła, że jest chmurzu w tym górzu, no to i tak robi wrażenie. Te wszechobecne kamienie zwiastują tylko jedno. Coraz bliżej mocnego podejścia. A mówią, że widoków nie ma, nie?
Oczywiście, że są.
O, tylko trzeba szukać odpowiednio.
Aha.
Co ty lubisz?
Skałki.
Co?
Skałki.
Skałki Ola lubi, słuchajcie. A babiogórskie zakwasy doskwierają, co?
Tam troszkę czuć.
Dobra, słuchajcie. My zbliżamy się już do tego ostatecznego podejścia. Yy, pewnie nie widzicie, ale tędy, tędy już wchodzą ludzie tam do góry. I tam jest przełęcz Krzyżne. O, a tutaj pozostały śnieg. A przypominam, że jest zaraz połowa sierpnia. E, nie wiem, czy to będzie widać. Mam nadzieję, że tak. Ale tam wysoko, wysoko, tam już jest właśnie przełęcz Krzyżna. Praktycznie. E, bo jeszcze odrobinka do góry. Ale e, zrobiła się kolejka, słuchajcie, tam wysoko. Ciekawe, czy jak my dojdziemy, to nadal będzie. Jak dla mnie to widok jest Tak samo, albo nawet i mniej taki majestatyczny niż taki widok, wiecie, perspektywiczny, taki jak będzie prawdopodobnie tam, e, taki horyzontalny, niż to, co jest tutaj, nie? Ta siła, która drzemie w tych skałach, w tych górach jest przepotężna, nie? Ja się jaram. Chłop z niziny to się jara. Ola? Jak tam, powiedz, jak tam?
Ola też się jara. No serio. Jest tak niesamowicie, że z każdej strony są te góry i te skały są takie ogromne, mocne.
O!
O, serio. I jeszcze słońce wychodzi.
W ogóle, jak tak idziecie sobie górami, to ja, chłop z nizin, jak już mówiłem, polecam wam dotknąć skałę i poczuć jej moc. Wiecie, w sensie jaka ona jest ciężka, jaka ona jest mocna, jaka ona jest silna skała. Prawie jak Olek mój, który zgubił drogę, bo ścieżka jest tutaj. Tak słuchajcie, krok za krokiem, krok za krokiem, na schodach, do góry. Oh. No niestety, słuchajcie, chyba to chmurzu za, zasłoni nam widok. Ajajajajajajaj. Uważajcie na skały, bo trochę popękały. Tam jest. O, jak ciekawie w ogóle.
Wygląda w ogóle, jakbyśmy nie wiadomo gdzie byli.
A my jesteśmy tak naprawdę wiadomo gdzie. Chmurzu nas dogoniło. Prawdopodobnie też przegoni, bo niestety oboje spuchliśmy. Spuchnięta Ola wygląda tak.
<laughs> No, spuchłam. Ledwo idę. Jeszcze został kawałek drogi, ale jest no stromo.
Wody daj, wody mi daj. My dalej swoje, ale już zobaczcie.
Trzymam cię.
Jest przełęcz. Jest i Olek. Idziemy, końcóweczka. O, czekałem długo na ten znak.
Dzień dobry.
Dzień dobry.
Tak jest.
O matko kochano, jakie mleko. Nic nie widać. Panorama przepiękna. Ale wieje za to mocno. Jest i Krzyżne. dwa jeden jeden dwa. Jest i Ola. Dolina Pięciu Stawów, półtorej godzinki stąd. No i tyle żeśmy wchodzili, żeby teraz schodzić do Doliny Pięciu Stawów, półtorej godzinki. Nadal żółty szlak. Nie zaczepiaj znowu ludzi, Ola. Gdzie nie pójdziemy, to ja potem muszę się tłumaczyć.
Nie, bo ja tutaj tak...
Ona nie jest chora, ona tak po prostu się czasem zachowuje.
Ja wyskoczyłam z tej strony, <laughs> z tej na czworaka.
Słuchajcie, my za tym siedzimy i czekamy. Czekamy na chwilę, bo już tam widać jeden ze stawów. Ale było pięknie widoczne te... No coś bajecznego w ogóle. Ach, już nic nie ma. Kanapeczkę zjedzmy. No i ogólnie cała dzisiejsza zabawa miała polegać właśnie na tym zejściu. Na zejściu, które miało obfitować sam niesamowite widoki tu po lewej stronie. Ale jak widzicie, innym razem. Idziesz na dół i co będzie o dziewiętnastej?
Placka będę jadła o dziewiętnastej, ale nic nie widać.
No a zejście jest, słuchajcie, pewnie jakby nie było mgły, byłaby lepiej widoczne. A jakaś ścieżka.
O, kościoszko.
Slalomik.
Jo.
Zobaczcie, to jest w ogóle to.
O Boże, widać! Widać! O!
O! <laughs>
O Boże!
Widzę buzię w tym mgle. Chwała tobie, Panie.
Ale było pięknie przez moment.
Jest dalej. Zamyka się, żeby nie odsłonić się już nigdy.
No jak to? Tak jak tu pięknie kwiatki wyrastają.
Ano. A ja chciałem pokazać, że wcale nie jest takie łatwe to zejście. W sensie widzicie, nie? Że same kamienie wystające. No ale widoczek widoczkiem widoczek. O, trzeba być czujnym, trzeba być czujnym, żeby widok złapać.
No i z takim widokiem, powiem wam szczerze, co jakiś czas mamy ten widoczek, można sobie schodzić. Już nie widać całego tamtego stawu, tego większego. Ja nigdy nie pamiętam, jak te stawy się nazywają. Wielki, mały, średni, czarny, gąsienicowy. Pod rysami. Ten tylko wiem, gdzie jest. No ale jest bajeczka. No powiem wam szczerze, że ten widok to jeden z najpiękniejszych widoków, jakie miałem przyjemność doświadczyć w Tatrach. Albo w ogóle w górach. Prawda jest bajka. I tam się otwiera. I tu się otwiera. No bajka jest. Tam się otworzyło, patrzcie, po lewej. Po prawej się otworzyło i tu się otwiera. Ach, ach, ach.
Górzu, moja górzu! Czemu tyś taka piękna?
No i się klawa, się klawa, się klawa. Jest i się klawa. I całkiem blisko. Jest i Olek, też całkiem blisko. A my tutaj dalej, dalej, dalej będziemy drałować, aż na tamten staw, do schroniska. I potem tędy zejdziemy sobie w dół i polecimy już dolinką na parking.
Co tam słychać? Pięknie jest dalej.
A to my z wolna już schodzimy do Dolinki Pięciu Stawów. No szybkie przekąszenie czegoś fajnego, smacznego i drogiego pewnie w schronisku i lecimy w dół. Jest i ono, od dawna wyczekane, upragnione schronisko w Dolinie Pięciu Stawów. Ach, a już późno trochę, powiem wam, siedemnasta. Ale będzie dobrze. Na lekkim zmroku skończymy dzisiejszą wycieczkę. Co masz?
Widelec i nóż będę jadła naleśnika ze szpinakiem.
Ostatni był.
Zostało.
A ja mam bigos i trzy kromki chleba. I taki widoczek. Jak tam podjadłaś?
Podjadłam, podpiłam, pan nas poczęstował e, takim likierem, herbatą.
Herbatą. Ale jaki tu widoczek w ogóle, zobacz. Ty, ja mówiłem, że tu będzie trochę stromo i tu jest bardzo chyba stromo na początku. Nie. Dobra, luz.
Będziesz placka jadł o dwudziestej pierwszej.
No nie wiem, czy Olek będzie placka jadł, bo jednak trochę drogi jeszcze przed nami. O. Zatem zanim zginiemy w tłumie na Palenicy Białczańskiej wśród busików, chcieliśmy z lekka podsumować dzisiejsze wejście w Tatry.
Było magicznie i cudownie i ogólnie bardzo chciałam wejść na te rysy, ale wyszło tak, że nie poszliśmy na rysy i jestem zadowolona, no bo tak jak Daniel mówi, góry poczekają.
No pewnie, że tak.
Także będzie jeszcze okazja, a wiadomo, że trzeba mierzyć siły na zamiary i bardzo...
Chociaż te krzyżne wcale nie były takie banalne.
Tak, nie były wcale takie łatwe. Ogólnie strome było podejście i były elementy takie, no, że tam trzeba było trochę pomyśleć, jak się nogę postawi.
No nie. Tak, zarówno podejście, jak i zejście było takie momentami wymagające.
Tak.
Nie było nic takiego, wiecie, przerażającego, nie było jakichś wielkich ekspozycji, nie było tych, jak to się śmiejemy, tych luf.
Ale to jednak... Tak, ale to jednak był dwutysięcznik, więc...
dwa tysiące sto dwanaście.
Tak. No i słuchajcie, ogólnie jak weszliśmy na górę, to mleko się rozlało, ale jak zaczęliśmy schodzić, jak te mgły zaczęły się rozchodzić na, na boki, jak z-, zobaczyliśmy stawy, to było tak piękne, to było naprawdę magiczne.
No, bajka. Dlatego szkoda, że nie było takiego okienka pogodowego, jak byliśmy na samej górze, bo ten widok pewnie z samej góry, ta panorama Tatr, panorama Doliny Pięciu Stawów robi wrażenie.
Byłaby, no... Tak, no ale nie ma co. I tak dużo widzieliśmy i dużo mieliśmy pięknych widoków. Musimy się cieszy-, cieszyć z tego, co mieliśmy, bo niektórym nawet nie, nie trafia się to, co nam.
To prawda. My jeszcze dzisiaj nie omieszkamy zalecieć gdzieś do góralskiej restauracji na, na placka.
Na placka.
Ja oczywiście po zbójnicku.
A ja z borowikami.
No i pokażemy wam oczywiście te placuszki. A jutro? A jutro Velo Dunajec.
Tak, szlak, na który bardzo długo czekaliśmy, bo robiliśmy go trzy lata temu. Jakąś tam część, trzy lata temu chyba, no.
Tak. Cały prawie.
I, i był magiczny, ale był w remoncie, bo był dopiero jakby tam go próbowali ukształtować, a teraz podobno już tam jakaś część jest zrobiona, e, większa, więc będzie się działo.
Tak. Tak, to już w kolejnym odcinku, więc teraz prosimy, zostawcie łapki w górze, zasubskrybujcie kanał, skomentujcie, napiszcie, jakie wy szlaki w Tatrach polecacie. No i cóż, loverowi!
Jedźmy razem!
Do zobaczenia jutro, hej!
Wielkie dzięki tym, którzy nas wsparli, zostawili swoją cegiełkę. Jesteście super!